Dzień dobry, nazywamy się Anna Michał Smarkusz i pochodzimy z Augustowa. Ja jestem z zawodu geodetą, a mój mąż pracuje w międzynarodowej firmie.
Ale oprócz etatu wspólnie rozwijamy własną firmę w dziedzinie e-commerce. Sami uczymy się od najlepszych, praktykujemy i również uczymy innych, jak budować własne zespoły, jak efektywnie się rozwijać, jak wykształcić sobie kompetencje przywódcze, ale również zdobyć wiedzę w dziedzinie finansów, ekonomii oraz zarządzania własnym zespołem i jak sprawić, aby to przynosiło efektywne i realne korzyści. Także polecamy serdecznie i zapraszamy do współpracy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cześć, nazywamy się Katarzyna Dejnerowicz Na co dzień mieszkamy w Siemienicach pod Słupskiem.
I Łukasz Wach.
Ja z wykształcenia jestem pedagogiem, natomiast aktualnie pracuję w administracji.
Ja z wykształcenia jestem ślusarzem mechanikiem, aktualnie prowadzę firmę w branży budowlanej.
Oprócz tego zajmujemy się również budowaniem biznesu Amway. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Cześć, nazywamy się Magda i Damian Godzina, mieszkamy w Gdańsku. Mamy cztery córki, jesteśmy z wykształcenia nauczycielami wychowania fizycznego, wiele lat pracowaliśmy w zawodzie. Obecnie prowadzimy sieć sal zabaw w północnej Polsce i bardzo mocno stawiamy na biznes Amway.
Cześć, nazywam się Julia Komorowska.
I Maciej Komorowski.
Maciek pracuje w korporacji jako menedżer.
A Julka prowadzi swoje biuro rachunkowe.
Jesteśmy z okolic Trójmiasta.
I razem rozwijamy biznes Amway.
Dzień dobry, nazywamy się Kasia
i Piotr Wasilewski. Jesteśmy z Augustowa.
Ja jestem pielęgniarką.
A oboje prowadzimy biuro nieruchomości i od kilku lat budujemy biznes Amway, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Polecam.
Dzień dobry, Marzena i Jan Jurkowscy. Jesteśmy z Warszawy, ja jestem z wykształcenia ekonomistą, Jan inżynierem wodno-sanitarnym.